Ostatnia konkurencja w ramach P Z L A halowych Mistrzostw Polski do lat osiemnastu i do lat dwudziestu. Czas na sztafety właśnie w juniorskiej kategorii. Sztafety mieszane oczywiście i to na dystansie cztery razy czterysta metrów. Jest tylko jeden bieg, po którym wszystko będzie jasne, do kogo medale trafią.
Wiemy już, jak rozstrzygnęła się rywalizacja właśnie w sztafecie mieszanej w kategorii do lat osiemnastu. Tutaj w kategorii do lat dwudziestu będziemy mieli jeden bieg, ale o jakim znaczeniu? O znaczeniu takim, kto sięgnie po złoty medal, a tutaj będziemy mieli przede wszystkim zawodników Stali Ostrów Wielkopolski, Skry Warszawa, czy też Politechniki Opolskiej Opole, która to w zeszłym roku sięgnęła po złoto z wynikiem trzydzieści trzy trzydzieści siedem czterdzieści. Na podium był też A Z S U W M Olsztyn oraz M K L Jarocin. Natomiast dwa lata temu podium należało do M K S-u M O S Wrocław, G K S-u Start Długołęka i ponownie do A Z S-u U W M Olsztyn.
No, w tej, w tej sztafecie akurat chodziło przecież o te dystanse, o tą niejedną błędnie namalowaną linię startu. Dlatego też zwycięstwo Olsztyna zostało później cofnięte, ich rekord Polski został cofnięty, no i następnie przyznany M K L-owi Jarocin, który de facto został mistrzem Polski wówczas. Akurat to sprawdzić można na Polskim Związku Lekkiej Atletyki, jeżeli chodzi o rekordy do lat dwudziestu. Trochę to pogmatwane, ale chodziło po prostu o to, z którego toru startował Jarocin. Startował widocznie z tego dobrego, który był poprawnie akurat zmierzony.
W tym biegu zobaczymy chociażby Oliwię Greiner, Ignacego Bryla, jeżeli chodzi o Politechnikę Opolską. Natomiast w Stali Ostrów Wielkopolski chociażby takie nazwiska jak Zimniak, czy też Stojanowski. Oczywiście też nie skreślamy Unii Hrubieszów i Rawy Rawa Mazowiecka, bo to kolejne dwie sztafety, które za moment obejrzymy. Zawodnicy i zawodniczki już przygotowują się do rozpoczęcia tej rywalizacji, a my przedstawimy składy sztafet w prezentacji one by one.
Unia Hrubieszów, Stal Ostrów Wielkopolski, Skra Warszawa, Rawa Rawa Mazowiecka, A Z S U W M Olsztyn i A Z S K U Politechniki Opolskiej. Sześć sztafet, trzy medale, właściwie trzy komplety medali do rozdania dla każdego z tej czwórki.
Prezentacja. Sztafeta Opolska w składzie Ignacy Bryl, Marta Wojtas, Maciej Bachłaj i Oliwia Greiner.
Dalej A Z S U W M Olsztyn, Sebastian Michalak, Julia Twardowska, Marcin Bendyk, Aleksandra Lis.
Za plecami Sebastiana jest Rawa Rawa Mazowiecka, z którego rozpocznie na pierwszej zmianie Mario Barra Strzemiński, Barbara Woźniak będzie na drugiej zmianie, na trzeciej Igor Jarmund- Jarmundowicz i Martyna Sęczek.
Skra Warszawa to Kacper Uściński, Nina Ciećwierz, Szymon Trębicki i Aleksandra Suchenek.
Na czwartej Stal Ostrów Wielkopolski w składzie Kacper Zimniak, Amelia Płócienniczak, Piotr Stojanowski, Dagmara Adamczyk.
Z kolei Unia Hrubieszów, Jan Śmietanka na pierwszej zmianie, następnie Milena Stasiak, Karol Mróz i Kinga Czerwińska.
Tak próbowaliśmy się z Bartkiem zastanowić, którą sztafetę by tutaj faworyzować. Jest to niebywale trudne, bo tutaj miks zawodników, którzy nie biegali na tych mistrzostwach albo startowali w innych konkurencjach niż biegowe, ale nam się wydaje, że mimo wszystko Ostrów Wielkopolski, Skra Warszawa, Opole, nie skreślamy też pozostałych. No to co, szanowni państwo, czas to zwieńczyć znakomitym poziomem biegu rozstawnego podczas halowych mistrzostw Polski do lat osiemnastu i dwudziestu. Bardzo mocno rozpoczął Olsztyn. Sebastian Michalak. On prowadzi przed właśnie zejściem do wewnętrznej, ale nie daje mu tutaj za wygraną Ignacy Bryl, który przyspieszył po dwustu metrach. No i każdy z tych chłopaków musi teraz go gonić. Niesamowita gonitwa już na dzień dobry. Jak wieńczyć mistrzostwa, to właśnie w taki sposób, że biegnie się po prostu do utraty tchu. Ignacy Bryl, on odda pałeczkę Marcie Wojtas i ona jest na miejscu pierwszym.
Z kolei, z kolei w drużynie Olsztyna na drugiej zmianie Julia Twardowska, w Rawie Mazowieckiej Barbara Woźniak, w Warszawie Nina Ciećwierz, w Ostrowie oczywiście Amelia Płócienniczak, a w Hrubieszowie Milena Stasiak.
Może dojść do pewnych przetasowań, bo robi się naprawdę ciasno w tej top czwórce. Niezmiennie Olsztyn na prowadzeniu, ale to jest dopiero pierwsze okrążenie.
Julia Twardowska. Ona naprawdę dobrze sobie radzi na em, gdzieś po tym pierwszym okrążeniu ona wychodzi na prowadzenie, wyprowadza Olsztyn na prowadzenie. Wyprzedzony teraz został też Opole. Zostało wyprzedzone przez Stal Ostrów Wielkopolski, przez Amelię Płócienniczak. Amelia jeszcze będzie chciała tutaj złapać, złapać tutaj Olsztyn, gdzie biegnie Julia Twardowska, ale Julia tego nie odda. Za to odda pałeczkę Marcinko, Marcinowi Bendykowi.
W sztafecie Olsztyna Marcin Bendyk w Opolu, Maciej Bachłaj w Rawie Mazowieckiej, Igor.
No tak, i patrz, Stojanowski już na pierwszym miejscu. Olsztyn troszeczkę traci. Spadł już na trzecie miejsce. Bachłaj jest drugi. Nie zamierza dać się za wygraną w tej chwili biegnącemu w ostrowskiej drużynie Piotrowi Stojanowskiemu.
Mocny ten początek na trzeciej zmianie Piotra Stojanowskiego.
No i teraz już przyszykowana ostatnia, ostatnia zmiana. A w Ostrowie pobiegnie Dagmara Adamcio, która już w swojej przygodzie ze sztafetami nie jeden medal zdobyła, głównie z dziewczynami. Dagmara Adamcio. A na zmianie w Opolu Oliwia Greiner. Czy ona zdoła dogonić Dagmarę Adamcio, którą bardziej kojarzymy ze skoków? Też y, widzimy, co się dzieje w Olsztynie. Tam Aleksandra Lis, co oczywiście świadczy, że mówimy o specjalistce na tym dystansie. Jest już Olsztyn drugi. Też pamiętajmy o tym, że Aleksandra Suchenek biegnie na czwartej zmianie w Skrze Warszawa, ale ta strata do pierwszej trójki jest chyba już za duża. Pierwsza trójka: Ostrów, Olsztyn, Opole. Która z tych dziewczyn przechyli szale na korzyść swojego zespołu? Adamcio, Lis tam też przyspieszyła w zespole z Opola Oliwia Greiner.
Greiner.
Oliwia wyprowadza swój zespół na prowadzenie na ostatniej prostej. No i patrzymy na czas. Nie będzie to rekord Polski, ale będzie to mistrzostwo. Złoty medal dla A Z S U K U Politechniki Opolskiej.
Srebro raczej dla Olsztyna. Jeszcze poczekamy na oficjalne wyniki. Kapitalnie poradziła sobie na tym ostatnim okrążeniu Oliwia Greiner.
trzy trzydzieści osiem trzydzieści dwa czas zespołu z Opola.
Drugie miejsce natomiast dla Olsztyna trzy trzydzieści dziewięć czterdzieści osiem, trzy trzydzieści dziewięć sześćdziesiąt jeden Stal Ostrów Wielkopolski. Tutaj trwała walka do samego końca. Aleksandra Suchenek biegła na ostatniej zmianie w Skrze Warszawa, ale nic z tego. Czwarte miejsce dla Warszawy. Rawa Rawa Mazowiecka trzy czterdzieści siedem siedemdziesiąt trzy na piątym miejscu. Unia Hrubieszów szóste miejsce cztery zero trzy trzydzieści sześć. Ogromna radość Politechniki Opolskiej. Greiner do srebra indywidualnie na dystansie czterystu metrów. Dorzuca jeszcze złoto w sztafecie cztery razy czterysta. Duża praca całego zespołu. Bryl, Bachłaj, Wojtas, Greiner na wspólnym zdjęciu i też ujęciu naszej kamery.